Ej, to jest największe Vive, jakim byłem na razie.
Moje też.
Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim! Witamy Was w kolejnym odcinku z serii Jeździmy po całej Polsce na lumpy. Dzisiaj jesteśmy
W Kielcach. Jest, stoimy przed pierwszym lumpem.
na Warszawskiej sto czterdzieści siedem. Prosiliście o adresy, więc jesteśmy na Warszawskiej sto czterdzieści siedem. Jest tutaj albo tania odzież, albo modna tania odzież, coś takiego. I mamy godzinę dziesiątą, także nie zwlekamy już i oczywiście mm, idziemy do lumpa.
Dokładnie.
Ale fajnie brzęczy. Jesteśmy pod tanią odzieżą, e, także idziemy. To jest nasz pierwszy lump. Dzisiaj mamy w planach pięć albo sześć. Zobaczymy, jak nam się uda. No ale zaczynamy od tego. Bardzo przepraszamy, że nie ma gimbala, ale mieliśmy problemy techniczne i na następny raz naprawdę będzie, bo już go mamy fizycznie, tylko jest to ciężka sprawa do ogarnięcia. Pierwsze lepsze znalezisko. Bluza fajnie sprana, fajny kolor, tylko nie ma ściągacza.
Tu by trzeba było sznurek po prostu przeprowadzić dołem, nie? Jak tam?
Mm, jedną tylko bluzeczkę. Jak ci idzie?
Nic, nic nie mam. No nic. No więc niczego nie znaleźliśmy w pierwszym lumpie. Był bardzo w porządku.
Nie.
Poczekaj.
Był brudny.
Nie, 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 był w porządku. Może przez to, że pani, która tam pytaliśmy się i tam porozmawialiśmy, była bardzo, bardzo miła. Bardzo pozytywna. Było tam trochę brudno, e, trochę ciemno, troszkę śmierdziało, ale w sumie było, było okej.
I śmierdząco. <laughs>
Jesteśmy dobrej myśli, jedziemy teraz do Vive, tam zawsze się coś znajdzie.
Ale żeby nie było, bo my zwykle nie jeździmy do Vive, bo to jest niby prostsze rozwiązanie, ale naprawdę tym razem jak was zapytałam na tym Insta, to po prostu każdy mi napisał o Vive na ulicy Robotniczej, więc musimy. No.
Jesteśmy na ulicy Robotniczej, stoimy teraz przed Vive, więc no.
Muzyczka w tle.
Ej, to jest największe Vive, jakim byłem na razie.
Moje też, największe. Wow, wow. Ale to będzie oglądania.
Ej, to jest strasznie fajne.
Widziałam, ale widać, kojarzy mi się to z moimi nauczycielkami. Pozdrawiam wszystkie <laughs> nauczycielki. <laughs> Żartuję, ale takie nauczycielskie to jest przez ten, ten kolarek. Obiecałam sobie, że ja dzisiaj biorę tylko rzeczy, co do których jestem pewna, ale to mi się mega podoba. Ale Kacprowi się nie podoba, więc wiecie jak to jest. <laughs> Ale bardzo ładne ogólnie. Ale ja dzisiaj naprawdę celuję tylko w rzeczy, które, w których będę chodzić. Ogólnie nie, nie znaleźliśmy jeszcze nic, ale Kacper znalazł jakiś bardzo stary model
Znaczy, wydaje mi się, że są stare.
dresu z Adidasa. Ale ma fajny kolor mają, są mega oryginalne, wiesz?
Jeszcze patrząc na metki, te metki z Adidasa, trochę tak jak Nike miała metki. Tam gdzieś do lat osiemdziesiątych miały metki w innym kolorze i później zmienili swój branding, nie?
No.
I po prostu po metkach można rozpoznać. I wydaje mi się, że to jest dosyć stara metka.
Fajne. Wiecie, pierwsza rzecz poszła, to już teraz będzie lepiej, nie?
Proszę.
Znalazłam bardzo specyficzne, ale fajne spodnie, Kacper.
Fajne. Takie ciekawe.
Specyficzne, ale mega fajne.
No jakie super spodnie znalazłem z wysokim stanem? Pocycki same aż.
A, a.
Czy to Michael? Właśnie, kiedy nagrywasz filmik, a ona musi od, o, odpisać na maila.
Powiedział ten, co jest w pracy siedem dni w tygodniu.
Szczerze mówiąc, zajebisty widok. <laughs> Nie powiem, jest na nas dwóch.
Ale jest w ogóle nieostry. Tak, szczerze mówiąc, naszym zdaniem szału nie było. Był drugi dzień po dostawie, więc teoretycznie powinno być dużo i drogo, a było tylko drogo, <laughs> mam takie wrażenie.
No, było dosyć drogo. No. <laughs> Vive jest...
Warto było się przejść, bo był ogromny.
Ej, serio, to było największe Vive, w jakim byłem.
Ja też. Dobra, teraz jesteśmy na Czarnowskiej siedem. Czarnowska siedem. Tania, modna odzież. Wygląda na duży lump. Zobaczymy, jak będzie w środku. Tak strasznie tutaj śmierdzi. Patrzcie. Pokaż. Tak strasznie tutaj śmierdzi. Ja dawno nie byłam w lumpeksie, w którym tak śmierdzi.
Ej, jaka zajebista.
No.
Taka Ramonesa. No, ja sobie przymierzę później.
You are.
Ale
<laughs> Ogólnie Kacper ma w planie mierzyć spodnie na środku, bo nie ma przymierzalni, więc stwierdził, że będzie ściągał spodnie. A wy to zobaczycie. I może się pośmiejemy razem.
nie, trzeba nam...
<laughs> Lecimy z tym.
Prankuję ludzi w lumpeksie. Rozebrał się do naga. Gone wrong.
Ej, widzisz, one są jeszcze nawet teraz w twoim stylu, bo one są takie slim.
A wiesz, co jest slim?
Kacper, rozmiar trzydzieści dziewięć. Chyba powinnam wziąć.
Recenzuj.
Strasznie tam k- Ogólnie nie, spoko, ogólnie spoko. Myślę, że pojedziemy jeszcze do jednego na pewno z, tych, z tej sieci. Jak my tu chyba w jakimś centrum jesteśmy ścisłym.
To moje kapcie.
Patrzcie, jesteśmy na plantach.
Natrafiliśmy na lumpa, którego nie mieliśmy zwiedzać.
Plana.
Nawet o nim nie wiedzieliśmy. No i to jest tekstile.
Nie no, ja coś słyszałam.
Słyszałeś, słyszałeś o tym, tak?
Tak.
To jest na ulicy Planty prawdopodobnie szesnaście ileś. B może.
Planty szesnaście C, no tam masz.
Ale tam jest C. To tu może być, nie wiem, B.
Okej, planty szesnaście C, chodź. O, wypowiedz się szybciutko.
To mi bardziej przypominało taki butik z takimi rzeczami z lumpów, niż taki czysto lumpeks.
No, ale ja kupiłam sobie pasek za dwanaście złotych, bo potrzebuję, wiecie.
Też ceny, ceny były też dosyć takie większe.
A tu były w takim dobrym stanie. Ale dzisiaj był przedostatni dzień cyklu i było bardzo tanio jak na ten lump.
Tak. I?
Przypadkiem znaleźliśmy second hand, second hand, który się nazywa Nasi Kibice. Trzymam kciuki. Ale moim zdaniem warto wpaść może na dostawę, ale to jest taki malutki lump. Ja chyba po prostu jednej osoby czy coś. Ale myślę, że czasem można znaleźć coś spoko. Na jakiej jesteśmy ulicy?
A, ja wiem.
Nie wiem, gdzie jesteśmy, guys. I jest tutaj lumpek, który nawet nie ma nazwy. To jednak nie był lumpek.
Nie, to był lumpeks. Tylko ciuchów było tam z piętnaście. Tam podłoga była z tektury.
No, patrzcie. Syla, Syla.
Dzień dobry.
No więc y, idziemy teraz do dużych lumpów. Pójdziemy do Vive i do taniej odzieży. No ale tutaj w tym, w tym lumpie Sierra to są takie małe lumpiki, w których raz na ruski rok znajdziesz coś tak zajebistego, ale zazwyczaj jest tam bardzo, bardzo mało rzeczy, nie?
Nie. Nie ma nic.
Dojazd to tu jest przedni.
O Jezus. Piątka. Taki jesteś? <laughs> Proszę bardzo. Jesteśmy pod kolejną tanią, modną odzieżą. I lecimy do środka. Szukam i znaleźć nie mogę. O, pokaż.
Ciekawe, patrz.
Dziwne, nie chcę ich.
Musiałbym to uciąć, podszyć, albo po prostu wziąć i tu nitkę wprowadzić, nie?
Yy, więc ogólnie to moim zdaniem yy, spoko, tylko że było strasznie wszystko przebrane dzisiaj.
Bo było minus trzydzieści procent, ale tak to w porządku.
Ostatni dyskont, modna, tania odzież. <laughs>
Sobota minus pięćdziesiąt procent.
Na miniaturkę będzie.
<laughs>
Ja mam już dość, serio.
Ja już mam też dość. Wiesz co, nogi bolą trochę, wiesz, taka sytuacja, nie?
Już po prostu tyle się tych ciuchów naoglądałam, że masakra. Ale fajnie, jest spoko, jedziemy.
No.
Gdzie jesteśmy?
Na Krakowskiej dwieście dziewięćdziesiąt trzy. Zapamiętała. <laughs> Jaki? Zaczyna majaczyć z zmęczenia.
Jak to się mówi? Oła, oła?
Ała, ała.
Ała, ała. Chciałam wam pokazać, że znalazłam taki fajny sweter. Nie w moim stylu, ale jest naprawdę bardzo ładny. W dobrym stanie i jest taki górski. Ja lubię takie, ale nie chodziłabym. Bardzo ładna.
Ja bym to gdzieś lustro.
Kurtka z Fili, moi drodzy.
Nie, nie wkładam rąk do kieszeni, bo...
No jedziemy na stację.
Nie, nie idziemy na stację. Nie prowadzisz, więc nie ma kawy.
No ale Kacper! Ja chcę się wysikać!
Siema.
Siema.
Wróciliśmy. Zmę- zmęczeni zakupami.
O.
W ilu dzisiaj byliśmy lumpach?
Trze... Nie.
Siedmiu?
Siedem, osiem miał.
Ośmiu? E, no i dobra, no i zaczniemy sobie od lumpa.
Pierwsze to było chyba Vive.
Pierwsza to była jakaś tania odzież. Tam, gdzie pytaliśmy, czy możemy nagrywać.
Tak.
Było to na filmie. Pierwsza była tania odzież, nic tam nie znaleźliśmy. Stamtąd pojechaliśmy do Vive. To było to ogromne Vive.
To było największe Vive, w jakim byłem.
I kupiliśmy w sumie tylko dwie rzeczy, po jednej na łebka. E, więc ja w Vive znalazłam takie dżinsy specyficzne, które mają bardzo ciekawe kieszenie, mają wysoki stan, mają mega cie- ciemny jeans i są szerokie. I na zakończeniach nogawek mają taki ala mankiet. E, wygląda to, myślę, całkiem cool. Zobaczymy, jak będzie wyglądać na mnie. I za nie zapłaciłam około dwudziestu trzech złotych.
Ja znalazłem takie spodnie z, z Adidasa, dresowe, z lampasami. Wydaje mi się, że są dosyć stare. Już nie pamiętam dokładnie, jak to wyglądało z metkami, ale wydaje mi się, że to są te takie metki sprzed lat osiemdziesiątych. Jeżeli nie, to mogę się mylić, bo już nie pamiętam. Mają dziurę na w kroczu, ale jakoś je, je postaram się ogarnąć.
Taka bezproblemowa do zszycia.
No i kosztowały mnie dwadzieścia jeden złotych.
I są mega cool, bardzo mi się podobają, ładny mają kolor i w ogóle na czasie.
Są cool, no, są zajebiste. Tak, na czasie są.
Tak. Później pojechaliśmy do taniej odzieży. Tania, modna odzież. Dzisiaj obskoczyliśmy te lumpy.
Fajne są te lumpy bardzo.
No, są spoko. Wydaje mi się, że jak się przychodzi na dostawę, to jest bardzo duży wybór.
No, to prawda.
Więc ja znalazłam tam dla siebie taki sweterek w rąby z golfem.
Czy, czy, czy ty wyjdziesz?
Myślę, że wyjdę. Albo do jakiegoś zdjęcia czy coś.
To nie są z golfem, z kołnierzykiem.
Mm. Tak. Z kołnierzykiem. osiem złotych mnie kosztował.
Mi Oliwia znalazła koszulkę taką brązową z jakimś tam szwem. Fajny kolor, dosyć w porządku krój, fajny ściągacz. Kosztowała osiem złotych chyba, tak, kosztowała osiem złotych. I znalazłem sobie spodnie e, garniturowe w kant, oczywiście nie z zaszewkami. No, ale...
Oczywiście, no to wyjątek, że nie z zaszywkami.
No to mówię, wyjątek. No.
I są trochę takie slim.
Są takie fajne slim, trochę nad kostkę, kosztowały mnie dwadzieścia pięć złotych. W ogóle są z metkami jeszcze i z guzikami dodatkowymi. Kosztowały czterdzieści funtów.
Normalnie, nie?
Normalnie.
Tamtą Ramonezę też mierzyłeś, ale w końcu jej nie wziąłeś.
No, ta Ramona była super. Znaczy, była spoko, ale była zbyt zwydziwiana, wydaje mi się.
Była.
Za dużo zamków w ogóle.
Kolejny lump to była znowu tania, modna odzież.
Dobra, no to ja kupiłem taką koszulę. Taką dziadek vibe trochę, ale mi się podoba taka letnia, fajna, w porządku. Kosztowała sześć złotych. Dzięki Karolina za tą metkę.
<laughs> Ja w tym lumpie zainspirowana Karoliną Viva Viva kupiłam sobie koszulę taką dużą niebieską, ponieważ widziałam u niej na TikToku, jak tak fajnie nosiła takie koszule na jakieś takie krótkie topy czy coś, spodobało mi się to. I już dawno nie kupiłam sobie żadnej koszuli i stwierdziłam, że chciałabym sobie też zrobić taki jeden look i ona kosztowała mnie dwanaście złotych. Czemu ja cały czas pokazuję te okejki?
Kupiłem se. No.
Sobie.
Kupiłem szary krunek Iceman, no, Ice. Jestem teraz Icemanem. Jest spoko.
Fajny, no kurde, taki tatowy.
Dziurę se zrobię tu. Dam se sznurówkę i se będę trzymał tak, żeby była bardziej cropped.
Jest.
<laughs> No. Także zrobię sobie dziurę, żeby była bardziej cropped.
No. Ile kosztowała?
Kosztowała piętnaście złotych. Była tam przecena chyba. trzydzieści procent chyba była.
Możliwe.
Także no.
Możliwe, że była przecena trzydzieści procent.
Zapłaciliśmy mniej. Miałem zapłacić chyba dwadzieścia jeden, zapłaciłem trzynaście.
To kurwa niezłe trzydzieści procent. Następny lump, tania modna odzież. Wydawało nam się, że nic tam nie znajdziemy, ale...
Sorry. Ile tam było? pięćdziesiąt procent chyba.
Tak, tak, ja to pamiętam i pamiętam cenę.
Tam była tak tanio.
Kacper mi znalazł kurtkę czarną puchową. Ich nigdy nie za mało. Moja kurtka puchowa jest, e, którą mam, miałam wcześniej, e, była trochę cieńsza, a ta wygląda naprawdę fajnie. Zapłaciłam za nią szesnaście złotych i deal, no deal po prostu.
Bo ona ogólnie jest puchowa, nie jest watowana.
Tak, jest puchowa.
Czyli będzie cieplejsza faktycznie.
I ostatni lump przed nami, e, w którym coś kupiliśmy.
Jeszcze wcześniej byliśmy tam w kilku lumpach, bardziej takich osiedlowych.
Widzieliście nasze przygody i widzieliście nasze podsumowania.
No. Ogólnie śmierdzi tam <laughs> strasznie.
Więc w tym ostatnim Vive było kminienie, było kminienie, czy kupisz sobie tą kurtkę też taką puchową z Fila w kolorze oliwkowym jasnym.
No.
Bardzo ładna była, ale nie miała takiego bardzo, takiego bardziej boxy kroju, takiej oversize.
Nie, wydaje mi się, że po prostu była taka obcisła, jakby... No po prostu była zbyt obcisła.
Dla ciebie była obcisła, bo inni by powiedzieli, że była duża, nie?
No możliwe. No, ale ogólnie była zbyt obcisła, było w porządku, kolor był super ogólnie, ale... No też zima nam się kończy, nie? Ale za to kupiłem sobie bluzę. Taką wydaje mi się w porządku. Trochę taką dziadkową, trochę taką starą.
Nie, fajna, fajna, bo jak sobie ją tak podwijasz, tak jak tam pokazywałeś, jak ubierałeś, to fajnie to wygląda.
No.
Ile za nią zapłaciłeś?
Dwie dychy chyba za nią dałem.
Dwie dychy gdzieś, no też mi się tak kojarzy. Ja kupiłam sobie t-shirt Fruit of the Loom, <laughs> biały, zwykły. One mi się strasznie gubią. Jestem teraz w Rzeszowie, nie mam białego t-shirtu, więc sobie kupiłam. Ja myślę, że za około sześć złotych. I oprócz tego kupiłam mojej siostrze takie słynne mm, wiwowe dywaniki. Powiem wam, że ja, możecie kojarzyć, ja w swoim mieszkaniu mam takie duże narzuty z Vive, jeżeli nie, no to zapraszam do filmu oczywiście z moim mieszkaniem. I kupiłam je w Vive. One są tam bardzo tanie i to są dywaniki w takim stylu. Nie chcę ich wyciągać, bo są trochę brudne, ale dywaniki, dywaniki są właśnie w takim stylu.
I kurzu tutaj.
Jeden kosztował dwanaście Siedem dokładnie. I moja siostra po prostu je chciała, bo dają taki fajny vibe przytulny w mieszkaniu.
dwadzieścia procent zniżki było na nie jeszcze.
Tak, tak, było dwadzieścia procent zniżki, no.
Czas filmiku dobiega końca. Fajnie, że z nami byliście podczas tego filmiku.
Czwartej już części lumpowych wyjazdów na całą Polskę. Oczywiście, tak jak zawsze, prosimy Was o komentowanie na dole, gdzie mamy pojechać. Um, oni...
Lajka jeszcze.
Błagamy o lajki! Nie no, <laughs> tak serio to będzie nam miło, jeżeli zostawicie lajka pod filmem. To motywuje. Możecie też zostawić subskrypcję i wbić na naszego Instagrama. Mamy nadzieję, że Wam się jak do tej pory podoba, bo my oczywiście
Tak, no. Podamy.
uwielbiamy naszą pracę, chociaż jest bardzo męcząca.
Za dwa tygodnie się widzimy na nowym filmiku.
<laughs> Tak jest!
Także no.
Siema! Pozdrawiamy.